Witam wszystkich bardzo serdecznie w moim nowym Zagrajmy w Harry Potter i Zakon Feniksa. Mówi Marshall i witam was po długiej przerwie. Ach, jak miło wrócić do starego rzemiosła. A więc nie było bardzo długo no, nowej serii, nowego Zagrajmy w, ponieważ y, nie miałem neta i straciłem ochotę na nagrywanie czegokolwiek. Ale teraz net wrócił i znowu jestem z wami bardzo radosny. I teraz wytłumaczę wam dlaczego, dlaczego akurat Harry Potter pięć i dlaczego tak blisko mówię do mikrofonu, ponieważ bo nie mam tu nigdzie opcji ściszania dźwięków z gry, więc boję się, że znowu mnie gra zagłuszy i będę musiał ją przekrzykiwać. Więc nieważne, teraz przejdźmy do konkretów, a więc Harry'ego Pottera jedynki nie nagrywam, bo nie mam. Harry'ego Pottera dwójkę zetspoilował już dużo lepszy koleś ode mnie i nie, zamie- i nie, nie widzę sensu, żebym nagrywał tą serię, tylko się... To tak jakbym parkował yy, kuter rybacki obok Titanica. Wstyd, co nie? Harry Potter czwórka to gówno i shit. Tam chodzi, zbierało się tarcze, ble, nie dla mnie. Ha, Harry Potter sześć może jeszcze nagram, ale też tak niespecjalnie się podoba, bo tam nie było takiej jednej funkcji, która jest, jest w tej części, a Harry'ego Pottera siódemki nie mam i nie znam. Jeszcze nie grałem, więc zaczynajmy bez dalszych pytań nową przygodę. Biorę sobie pierwszy slocik, bo wszystkie są puste. Poziom trudności normalny. Napisy włączono. Autozapis też, konfiguracja kontrolera. Co to jest? Dobra. Graf- a w grafice? Dobra, to teraz zapraszam do oglądania.
Niezły cios, Wielki D! To na razie!
No to do jutra!
Znowu daliście wycisk słabszemu?
Przynajmniej nie krzyczę przez sen. Zostaw Cedrika, bu.
Ale o czym ty mówisz? Hej!
Co? Co robisz?
Nic nie robię. O nie.
Zrób coś!
Dobrze, a więc pierwsza misja to... Nie wiem, czemu wyłączono. No nic, nie da się ściszyć dźwięków, więc... Tak, chcę. Kurwa. Dobra, jestem z powrotem.
Expecto Patronum!
Wywaliło mnie z gry. Nasza pierwsza misja to ratowanie naszego kochanego kuzynka przed tymi zjebami dementorami. Przynajmniej tutaj nie robią takiego hałasu jak, jak w, w trzeciej części.
Expecto Patronum!
No jestem zmuszony przekrzykiwać grę, dopóki nie znajdę alternatywnego rozwiązania. Głupotę.
Że co, zagrożenie dla czarodziejów? To była samoobrona! E, witaj, Harry. Więc zakonowi udało się bezpiecznie ciebie sprowadzić.
Moody!
Jak tylko się spakował. To na razie, Harry.
Ta, dzięki, Tonks.
Witam na Grimmauld Place numer dwanaście, w siedzibie zakonu Feniksa.
Dom Syriusza.
Jakiego zakonu?
To tajne stowarzyszenie tych, którzy walczyli z Voldemortem.
Solówę z nim walili.
Oprowadzę cię.
Co porabiałeś?
Nic nie robiłem. To wy się dobrze bawiliście w siedzibie zakonu.
Nic nadzwyczajnego. Głównie pomagamy mamie sprzątać.
Pani Weasley lubi, gdy jest czysto.
No jak moja mama.
Pomógłbyś mi? Mam przesunąć wszystko pod ścianę, żeby mama mogła posprzątać podłogę.
W porządku, Harry. Już nie jesteś u Dursleyów. Możesz używać magii. Polecam ci Accio i Depulso.
Dursleyów, ty analfabeto jeden.
Przydatne, ale jeszcze tego nie umiem.
To jest Sirius Black z trzeciej części, znajomy.
Rób to, co ja. Najpierw poćwiczmy Accio.
No i tutaj mamy zaklęcie Accio, Depulso, yy, Reducto, Reparo, Incendio.
Wykorzystam to krzesło, żeby pokazać jak. Najpierw musisz wycelować w krzesło. Następnie ruszaj różdżką, jak ja.
I Wingardium Leviosa jeszcze, o.
I powiedz Accio.
Te, te ostatnie występowało tylko w jedynce, poza tą częścią.
Accio!
I jeszcze... W... No, tak.
Accio!
To jest to.
O.
Pokaż mi jeszcze raz.
Po tu, no, lampa się nie stłukła.
Aksjo! To powinno pomóc. Może zdążę przed podwieczorkiem.
Accio jest świetne do przyciągania obiektów. Do odpychania użyj Depulso. Wyceluj różdżką, zrób tak i powiedz Depulso.
W ogóle jaki bajzel robimy. Pani Weasley na pewno się ucieszy w rełcz.
Depulso!
Ja nie mogę, ja zjem chyba niedługo ten mikrofon.
Depulso!
Świetna robota, Harry.
Hop, hop, hop.
Spróbuj następny.
Depulso!
No i teraz będzie sprzątanie.
Więc mamy przenieść wszystkie przedmioty z tego miejsca tam?
Sprzątanie w cudzysłowiu.
Zgadza się.
Którą ścianę? Dobra. Tutaj przyda się głównie depulso. No. Niszczymy wszystko, destrukcja. Umpa, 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 umpa. Dobra. Wszystkich wkurwia te moje umpa, umpa w domu. W wkurwieniu jestem mistrzem. No.
Dzięki. Może mama przestanie gderać.
Widziałaś Rona lub Hermionę?
Mama zagoniła wszystkich do pracy. Gdzieś tu muszą być.
Nawet, nawet
Znajdźmy ich.
Na razie, Ginny.
smakuje nieźle ten mikrofon. <laughs> Nic nie mówiłem.
Jak wakacje?
Na pewno miałaś fajniej niż ja u Dursleyów.
Dumbledore zabronił wypisać.
Każdy miał fajniej niż on u Dursleyów, nie wiesz?
Uznał, że tak będzie lepiej.
Dursleyów.
Wściekł się, gdy usłyszał o dementorach.
Gdybym nie był uziemiony u Dursleyów, może to by się nie stało.
Hermiono, tobie Molly też wymyśliła jakąś pracę?
Yy, w ogóle zauważyłem, że w grze, ani w grze, ani w filmie nie została
Mam to naprawić.
Wszyscy ci pomożemy.
wyjaśniona sprawa dementorów, tylko w książce dopiero to zostało wyjaśnione.
Do tego zadania przyda się reparo. Patrz i ucz się.
Ale nie będę mówił, kto nasłał dementorów, bo to, bo ci nie wszyscy czytali zapewne książkę.
Celuj w tę zepsutą rzecz i poruszasz różdżką jak ja i mówisz reparo.
A ja, aby się pewnie niektórzy na mnie wkurzyli, gdybym powiedział.
Reparo.
Ech, nie mogę. Już mam po gardle po tej serii.
Reparo!
Świetnie. Naprawmy kolejną rzecz.
To jest najtrudniejsze zaklęcie jak dla mnie do opanowania, bo trzeba cały czas kręcić kółkiem. Widzicie, jak to kijowo wychodzi? A może trzeba w drugą stronę? No! Ale się zbugowało.
I jeszcze raz, Harry.
No i napraw się! Jaki bóg? Widzicie? Dobra, powolutku.
Dobrze.
No, ja nie mogę.
Ta dziura wygląda lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Posprzątajmy tutaj, zanim Molly zacznie z...
No, wszyscy są zdania, że pani Weasley, czyli Molly, zrzędzi. No, posuń dupę, Hermiono. Naprawisz to, Harry? Czy... Tutaj wszystkie spele myszką się robi, więc chyba powinienem myszkę wymienić. O, z tym będzie kłopot.
Reparo!
Pozwól, że ci pomogę.
No kurwa!
Daj, pomogę ci z tym.
To pomóż!
Reparo.
Ja nie mogę.
Kręcę te kółka i co? Nie no, serio muszę wymienić myszkę. No, w końcu. Kurde.
Ależ tu bałagan. Może stworek nie daje
Sprawdzę jeszcze na wszelki wypadek. No oczywiście nic.
rady.
Stworek nie pozwoli nikomu plugawić domu ukochanej pani.
Kto to jest stworek?
Kiepska wersja szwa...
Kiepska wersja skrzata.
Skrzata, nie szwata.
Twoi przyjaciele czekają. Znajdźmy ich.
No jeszcze Ron tylko został, ten fujara.
Co z tymi dementorami? Tam miałeś być bezpieczny.
Ron, ty... O, o, Krysti.
Dobrze, że Lupin nauczył cię Expecto Patronum.
Tak, dobrze wylecieć z Hogwartu za obronę przed pocałunkiem Dementora.
Ci dementorzy to zboczeńcy!
Wkrótce znów będziesz w Hogwarcie.
Jeśli skończę się pakować w tym stuleciu.
Więc ci pomożemy.
Atakują wielką falą pedalstwa.
Wingardium Leviosa.
Szkoda, że pewnie ten komentarz gra zagłuszyła.
Zaklęcie do podnoszenia. Patrzcie uważnie. Celuj różdżką w ubrania i potem ruszaj nią tak jak ja.
Dobra, szybciej. Nie mam całego dnia.
Wingardium Leviosa!
No i teraz możemy ruszać tym.
Teraz, gdy ubrania są w powietrzu, możemy nimi dowolnie poruszać.
O!
Aby wrzucić ubrania do kufra, przerwij zaklęcie.
Wrona ciśnij tym ubraniem. Przerywamy! Fajnie, że tutaj Wingardium Leviosa wygląda. Taki promień jakby żółty.
Wingardium Leviosa!
Hop.
Dobre zaklęcie.
Ale ja nie mogę. Ron marudzi, że się nie spakuje w tym stuleciu. A ile ma ubrań, no? Ja nie mogę.
Nieźle, Harry.
A, jeszcze jedno. Wystarczy w pobliżu obiektu sprzedać zaklęcie, a to samo wpadnie.
To jest to! Niedługo będziemy mieć to z głowy.
Wygodnie.
Masz to. Dobra, teraz spakujmy pozostałe rzeczy.
Dobra, kursorem zmieniamy, ale ja tamtego nie będę stosował. Bo jak dla mnie to nie działa dobrze. A pewnie już nikt nie wie, o co mi chodzi. O! Masz tym, Ron. Masz. Masz swoim swetrem. Masz, masz. O, hej, Sirius! Sztachnij się. <laughs> Dobra, weź. W tej części chyba najbardziej postaci są podobni do tych z filmu.
Dzięki. Skąd się tyle tego bierze?
Ja nie mogę, dużo tego było.
Wingardium Leviosa.
Biedactwo, Ron!
Przydatne przy przesuwaniu rzeczy i do trzymania skarbnika Rona w bezpiecznej odległości.
Widziałeś moje?
Hermiona wyczytała, że nie mogą cię wyrzucić.
Jasne.
A co w ogóle robili tam dementorzy?
To bardzo dobre pytanie.
Zapytaj się u ministerstwa.
Muszę iść na spotkanie zakonu. Zostań i pogadaj z przyjaciółmi, Harry.
Ciekawe, czy jest to ważne spotkanie. Znajdźmy resztę.
Dobry wieczór.
Wszyscy na pana czekają, są tam.
No i zaraz będzie następny przerywnik filmowy.
Dumbledore.
Myślisz o tym, co ja?
Możemy użyć pelerynki niewidki, ale nadal będzie trudno porządnie pilnować.
Wiesz, jaką wagę przywiązuje do tego Voldemort. Musi być jakiś sposób.
Co słyszysz? Voldemort poszukuje jakiejś broni. Może to coś, co zabija wiele osób naraz. Cii. Koniec spotkania. Szybko do łóżek, zanim mama nas złapie.
Myślę, że to mamy, cokolwiek to jest.
No. Prawie jestem. Już prawie...
Jestem, Harry! Sala dziesiąta? Cały Wizengamot? W sprawie użycia magii przez nieletniego.
Cisza, cisza! Kto jest za uznaniem winy?
Chciałbym także powitać nową nauczycielkę obrony przed czarną magią, profesor Dolores Umbridge, która...
<clears throat> Dziękuję, dyrektorze. Minister magii zawsze uważał, że edukacja ma zasadnicze znaczenie. Sprzeciwia się nieuzasadnionemu postępowi.
To znajoma knota. Była na przesłuchaniu.
Między nowym i starym.
To wiele wyjaśnia.
Musimy zachować
To był stek bzdur.
Wśród tych bzdur były ważne rzeczy.
Praktyk, które powinny być zabronione.
Dziękuję, profesor Umbridge, wam wszystkim i nowym uczniom. Witam w Hogwarcie.
O, muza z drugiej części, jak fajnie. Te części zgodnie będą takie komentarze prawić, co widzieliście przed chwilą.
Słuchaj, Ron, gratuluję zostania prefektem.
Nigdy bym się nie spodziewał. Myślałem, że to będziesz ty.
Nie.
To też jest w książce
Za dużo ze mną kłopotów.
Pewnie masz rację.
Wyjaśnione, dlaczego nie Harry.
No dobra,
Dobra, to było na tyle, jeśli chodzi o ten, ten odcinek. Mówił Marshall i życzę wszystkim widzom miłego dnia.